Cześć, ja jestem Przemek, a to jest nasz trzeci odcinek serii Zagrajmy w Nostale.
Siema.
Wiem, że nie było długo odcinka, ale nie mogłem Kamila namówić. Nie mogłem Kamila namówić. Nie mogłem Kamila namówić, żeby był ten zagrał znowu odcinek. No dobra, no to w dzisiejszym odcinku porobimy parę misji. Może zabijemy 15 level.
<laughs> Akurat.
Wbijemy. Dobra, ja mam misję w małe fasolki, nie wiem co to ty.
Ja też.
Wiesz, chociaż w tej grze nie mam lagów, jak nagrywam. Ale nie będę tego tematu poruszać.
A ja w żadnej grze nie mam lagów i się cieszę.
Ui.
KlapkiMojżesz.
O, ktoś bije te. Wow, krytyk.
Kolej się nazywał KlapkiMojżesz.
O Boże, co mi się skojarzyło. Dlaczego to? Dobra, ja sobie bufnę, bo mam bufa. Musimy być grochy, ja idę jakimś spota, jakimś kolesiowi popchnę, jakiś koleś to jest. Survival! Dobra, to ja robię cięcie i jak będziemy mieć groszki zebrane, to widzimy się za... Dobra, ludzie, my już zebraliśmy, szybko.
No.
Kamil prawie dedł. I owce się przemienił.
No. No co? Miało mnie zabić.
No ja już idę oddać misję, bo czekam tam na ciebie.
A moja owca stoi stała mnie. Kurde, nie ta strona.
Fochnęła.
Widzę się. Matki.
A ja ciebie nie. Niedługo nowy odcinek serii Przygody Poszukiwaczy Przemka.
A z Terrarii.
<laughs> Nie wgram, bo lagi. Nie chce mi się wgrywać. Długo się grywa. Nie wiem czemu.
Nagramy zaraz trzeci odcinek z Terrarii.
A od ciebie to tak. Ja muszę kliknąć teleportacja potwierdź, więc... Nie, bo czekam tak na ciebie. Już i tak jesteś koło mnie. To idzie w tej teleportacja, kliknij potwierdź. Ja kliknąłem. O, CP12. Nie, mnie grochy biją, weź. Co ja patrzę? Dlaczego te groszki teraz się nazywają Co ja patrzę?
Gdzie? Może jakiś koleś się nazywa, co ja patrzę.
No nie. Nie, ja tylko tu latają te groszki, a to się nazywa Co ja patrzę.
<laughs>
A wcześniej się nazywało Groszek albo Pracho do CP12 i ktoś woła Kamil u mnie przed blokiem, ale dobra.
To ja patrzę. Kamil!
Gramy CP12 teraz, nie?
No.
Już jestem koło CP12. Co ja patrzę? Czekaj, czekaj, jak się silne nazywają. Czy co ja patrzę dwa? A tamto się nazywał Miękki Groszek.
Ja chyba owieczkę sobie wezmę. Nie, owieczkę mam. Szczęśliwą owieczkę. Poczekaj, ja sobie owieczkę wezmę na zwierzaczka.
Kim ja tu miałem być? Magiem? Nie wiem. Kim ty będziesz?
Ja miałem być łucznikiem.
No to ja będę magiem, będę ci bufał.
Ej, swoje nieudanie, nie wiem. Chciałem sobie wziąć owcę.
Dobra.
Owieczkę!
Dobra, chodź już.
Poczekaj, bo nie mogłem jej zabić. Jak to możliwe, że z owcy wypadają ziarna? No nie misja?
Boże, myślę, że to jakiś white terrain, pozdro. KlapkiMojżesz. Jestem tam.
<laughs> Tutaj też jest?
Czekaj, to ty wchodzisz pierwszy, no nie widzisz KlapkiMojżesz. Dobra, wbijaj do CP.
Ciekawe, po co się tak nazwał.
No. O, czekaj, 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 nie chodź nigdzie, tam jak się CP otwierdzi i o, jestem. Buf, czekaj, buf. Dobra, idziemy.
Ja nie mam bufa. Ej, poczekaj na mnie. A ja też mogę mieć bufa?
Jak masz 12 poziom profesji, to masz.
No, a jak dodać bufa, bo ja nie pamiętam.
No, nie wiem, że Kej tam mieliśmy takie dwa mieczyki, o Boże. <laughs> To zawsze musi być samouczkiem do każdej gry. Możliwe, że nowa seria z takim The Bad Login. Zagrajmy w For Story, ale nie wiem, jak się zgodzi.
Zadżajmy?
No, zagrajmy.
Dajesz, nazwij tak, zadżajmy.
Dobra. No, wbijasz? Patrzysz, możesz ty tam. Nie wiesz, jakiś miałem tylko buga, że ten strażnik zawsze cię dołącza, ale tak go ominąłem, że nie był ze mną. <laughs> Zwołę, zawsze tak się jego omijam. O, do ciebie poszedłem, dobrze. Coś go tego tu został. Dlaczego ty masz tak mało HP? <laughs> A ten bufa.
No, my trzeci odcinek, niektórzy ludzie mają 10 odcinków, w 10. odcinku dopiero mają SP. Znaczy SP, Boże, klasę jakąś. O Boże, za 5 minut BB. Może przejdziemy CP i pójdziemy. A nie, na BB tam mało co robi. Idziemy dalej. Ja to idę jak najszybciej.
A profesja na 20 poziomie, jakąś klasę na 20 poziomie profesji się zdobywa.
Tak, i 15 levelu. A, szybko tego mopka.
Ciekawe, czy można wcześniej.
Nie, nie można. Ta pierwszy level i już jakąś profesję.
Fajnie by było.
Wampirek!
Kurczę, jest tutaj za tłoczno.
Ej, ja chciałem miksturkę zabrać, ale mi zabrał. O, wampirek.
Tam.
<laughs> Jak to wygląda, jak wszyscy bije jakiegoś wampirka.
No właśnie takie z tego.
Woła.
Za tłoczno, za bardzo za tłoczno jest tutaj.
Ej, ludzie, ja robię cięcie, bo nie wiem, czy mi się w ogóle to nagrywa, więc... Czekajcie, czekajcie. To skończymy niby CP, jak się nagrywa, się nagrywa.
Tam bij, a ja dźwignię.
W ogóle po co tego mopka bije, skoro wystarczyło tylko dźwignię? Chodź, tylko ma dźwignię. Tam też jest dźwignia.
Ja chcę trochę więcej punktów mieć.
Po co? Jak ty bijesz, to mi też punkty lecą. Chyba. Dobra, już CP wychodzimy. No.
A ja cały czas te wampirki biję. Ja chciałem wampirka dobry.
Doskonały ciężki młot, unikalność 4.
A ja mam dobry.
Lol.
A ja mam dobry.
Ja mam o 2 chyba więcej unikalności od ciebie. Czekaj, no. A ja chciałem go założyć. Dobrze, ludzie, robię cięcie, to zobaczcie się nagry. Ludzie, zobaczcie, co ma Kamil.
Nie.
Tu się trafiło. A atak ma jaki dobry.
Jak przerwać handel?
Dobra. Nie, klikasz ten X na górze, no patrz, ja już przerwałem handel. <clears throat> Patrzcie. I teraz bijemy silne strączki groszku i za poziom czarmary, że zabójczy karton z nich wyleci. No nie, Kamil?
Zabójcze kartony! No O, chomik strzela, chomik strzela.
Patrzcie, zabójczy karton.
Ej, chomik... No tutaj.
Kurde, jakie to dobre. Zabójczy karton. Nie wiem, ludzie, czemu to się nazywa, napiszcie jak ktoś w komentarzu, czemu to się nazywa zabójczy karton. A my na jednym spocie.
Śmierć Hanki zjem jak miłość.
Już wszyscy o tym wie. Teraz o Ryśku z klanu. A był nasz koleś taki koleś, którego wszyscy mówią Rysiek P, ja na niego zawsze mówię Rysiek z klanu.
Na przykład mamy coś tam, dlaczego ja jestem w drużynie z Ryśkiem z klanu? O, zadanie zakończone. O, teleportacja kliknij, tak.
Ale kasę stracę. Straciłem kasę.
Ale tam mam tylko 6.7k. A Mimi Mentor to tutaj.
Ty masz 6K?
No, a ty ile? Masz tylko 3 gdzieś?
Ja mam 2. 2,5.
Teraz to już mam... Poszedłem do Mimi Mentor, teraz mam 9 i teraz znowu misję, znowu dostanę level. <laughs> Zwała. Tak, kliknij teleportacja, tak. No nie, bo tam się pojawi zaraz znowu.
Poczekaj, ja chcę ubrać
Tak, już mam wszystkie skille, mam 15 poziom profesji i wszystkie skille. Czekaj, ja sobie muszę ogarnąć te skille, bo dlaczego ja mam tak mało skilli w ogóle? Przecież tyle skilli atakują.
Jak wszystkie skille już masz?
No bo 15 poziom profesji też zaraz dostaniesz.
Teraz gdzie ja mam iść?
Nie, chwilę ci pisać teleportacja, bo jeszcze raz kliknij na mi mentor. Tam będzie pisać, że teleportacja. O właśnie, młotek załóżmy te co dostaliśmy, młotki.
No już mam, ja już mam na sobie.
A założyłeś tą procę? Ja mam dobry proca ucznia.
Tak, ja już mam.
Z czego ja mam doskonały młotek. On bije od 92 do 120. Musimy zbierać łuski ziarna. A czekaj, podnosimy i zaliczyło ci, jak podniosłem? Chyba tak.
Tak, tak.
Nie wiem, czy ja tu nagrywam, czekajcie. Tak nagrywam.
Zabije mnie zaraz.
Bo to takie silne na początku jest, a później to ty na tym fajnie się profesja ekspi. Tu jak ludzie na sami jak masz zmienią się na profesję, to już tak ostro na tym ekspią. I wbijają tu 20 level, przy okazji zbierają śmieci.
120 zł na ziemi leży. Nie moje.
20, a ta 20k. Normalnie.
A tutaj na ziemi leży 2 miliony. 2 miliony.
No to by się to podzielilibyśmy sobie, kupili projektu na jakiegoś maga na 15 level. Znaczy ja na maga, ty na łucznika. <clears throat>
Ej, z tych lekkie ziarno tego. Ten ono ma dużo. 161 kasy mi z 9.
Za tą misję dostałem maskę Kowolta i 7k złota. Fajnie.
Ty już skończyłeś?
Nie, ale kliknąłem P i nagle mi się pojawiło, że nie kliknąłem chyba O. Kliknąłem się, nagroda przedmiot. No i maska Kowolta, nagroda złocia, a pamiętam, że za nią dostaję 7k.
Jaki krytyk z uderzenia z obrotem. Co to było? A mi ziarna nie wypadają.
KlapkiMojżesz. Ja może skończysz już ten odcinek.
Mogę zrobić cięcie i jak będzie ten. Dobra, to robię cięcie i potem robimy CP 14 i kończymy odcinek. Dobrze, ludzie, już zaczęliśmy misję. Nagrywasz tak. Idziemy teraz do CP14. Nie? Tak, CP14 kończymy odcinek. Nie wiem, czy już tu masz misję, to idziesz do tego CP14? Kalosze Grzesia. Mój klapki Mojżesza. Pozdrawiamy <laughs> te osoby.
Ej, szybko.
Jakoś mi tam.
Wchodzisz pierwszy?
No, to ja wchodzę. Pierw tam ci wyskoczyć, czy chcesz dołączyć, to klikniesz tak.
Ej, a jakie, co się dostaje za tą misję?
Za tą jakąś katapultę na 16.
Czekaj, bo ja ten...
Tak trochę uzdrowię. Sobie przyciągnę orzeszki. No ja już mogę tam iść. Ty możesz tu trochę posiedzieć, jak chcesz HP-se załadować. A TCP łatwe.
A, ja mam HP.
TCP łatwe. A ja maskę Kowolta założę, bo ja mogę maskę Kowolta. Wyglądam teraz na twarzy jak piesek. Wii. Patrz, jaki mam wielki.
Ja też mam. Ej, ta maska Kowolta z naszymi... pasuje do włosów.
No. I jak będą kowolty, czyli te pieski, to one nam, jak uderzymy jednego, to drugi nas nie atakuje. A tak to atakuje. Nie fair. Dlaczego poszukiwacz czasami ma tak fajnie? <clears throat> Mam poszukiwacz 23 level, prawie 24. Niedługo będzie kolejny odcinek przygód poszukiwacza Przemka. Tam robimy parę misji. I CP24.
A u mnie niedługo będzie...
Terrarii nowy odcinek. Publik.
No, ten realny nowy odcinek. A, i podaj mój ten.
Wiem, nowy kanał do Terrarii też podam. I twój normalny.
Pół litera, tak.
Terrarii.
Subskrybujcie mój nowy kanał. Na razie tam żadnych filmików nie ma, ale mówię, że będą poradniki do Terrarii, let's play.
Na YouTubie to jest. <clears throat> Terraria Public.
Nie, Terrarii.
<laughs> Nie, nie Terraria.
Ej, a ten kamień, który tutaj jest na środku, niczego ci nie przypominał?
Jak Kamil, czy co?
Ten kamień, co po środku tego, co właśnie wyszedłeś. Niczego...
Nie, nie, to nic się nie, on do niczego nie służy. Dlaczego ten boss taki silny?
Bo? A, jest?
No, bo on zaraz ginie. O, zginął. No i teraz będzie trzeba...
Ty maleństwo!
Nie jestem maleństwem.
Ale tak tam pisało.
Wiem, słaby piechur, ale słaby. Też słaby, ja bym go łucznikiem bardziej.
No i znowu tyle tłoku.
<laughs> Jak to wygląda? Nie wyleciały te. O, to już kończymy ten odcinek, bo już 14 level mamy.
Sałata!
15, widzisz?
Wszystko na perfekta mamy.
No, mamy. Ja mam bransoletkę, nie wiem, co ty masz.
O lol, ja mam stalową katapultę.
A jakiś tam pisze doskonały, czy co? U, szkoda. Dobra. <clears throat> Idziemy do Mudoka i kończymy odcinek, nie? Mam 500 równo reputacji. Mam przecież mieć 501, nie fair.
A gdzie widać reputację?
No, pej, tam masz reputacja, godność. A szybko moja owca dostaje HP. Nie, to ci fair. Lol mi tej mojej owcy. Dobra, weź tam siedzi. Mini gnom.
No? A, <laughs>
Nie, jakoś mi tam. To my Polacy 252.
a tutaj był minignom? A tutaj był minignom?
Nie, tylko mini gnom to. Dobrze, no to kończymy ten odcinek. No to.
On jest taki gruby, ten.
Nie wiem, dobra, trzymajcie się, cześć.
Tak.
Alt plus W kliknij.
W.